Akademię Piłkarską Stadionu Śląskiego wspiera firma Nice, producent automatyki do bram i rolet. Drużyna juniorów starszych Stadionu Śląskiego szukała przełamania w rozgrywkach pierwszej Ligi Wojewódzkiej. W trzech pierwszych meczach sezonu podopieczni trenera Dawida Miłkowskiego ugrali dwa punkty. Liczyli więc na to, że przy okazji domowego starcia z G K S-em Tychy uda im się sięgnąć po pierwszą wygraną. Ale już w trzeciej minucie meczu zrobiło się niebezpiecznie pod bramką Michała Szynkiewicza. Po dość przypadkowym zagraniu futbolówka wpadła na poprzeczkę stadionu. Dziesięć minut później dobrą akcję na połowie przeciwnika rozegrali gracze stadionu. Jakub Urbański zagrał w kierunku Kacpra Sobierajskiego, ale ten nie zdołał dołożyć nogi na tyle czysto, by skierować futbolówkę do siatki. Jedni i drudzy w tej pierwszej połowie mieli problemy ze znalezieniem sobie sposobu na stworzenie dobrej bramkowej okazji. Przyjezdni ograniczali się do straszenia miejscowych nieudanymi uderzeniami z dystansu, ale w dwudziestej trzeciej minucie Mateusz Kral, próbując blokować rywala, sfaulował go we własnej szesnastce. Z rzutu karnego pewnym uderzeniem popisał się Daniel Sobieraj i G K S Tychy objął prowadzenie. Chorzowianie przed przerwą stworzyli sobie tylko jedną okazję do tego, by doprowadzić do wyrównania. Z za szesnastki uderzał Mateusz Kral, ale świetnie interweniował w tej sytuacji golkiper przyjezdnych. Fatalnie rozpoczęło się drugie czterdzieści pięć minut dla Zielonych. Z prawej strony pola karnego piłkę dośrodkował jeden z graczy G K S-u Tychy. Akcję głową zamknął Daniel Sobieraj i goście wygrywali w Chorzowie już dwa zero. Drużyna trenera Dawida Miłkowskiego niemal błyskawicznie poszukała odpowiedzi, ale z bliska przestrzelił Kacper Sobierajski. W pięćdziesiątej piątej minucie zrobiło się z kolei groźnie w polu karnym chorzowian. Michał Szynkiewicz mógł odetchnąć z ulgą po tym, jak piłka uderzyła w boczną siatkę jego bramki. A to już sześćdziesiąta pierwsza minuta i groźny strzał z dystansu autorstwa Mateusza Lipowskiego. Zieloni szukali bramki kontaktowej, ale w tej sytuacji Michał Szynkiewicz musiał ratować ich przed stratą trzeciego gola. W sześćdziesiątej szóstej minucie spod opieki przeciwnika uwolnił się Kacper Sobierajski i mimo ostrego kąta sprawdził czujność bramkarza G K S-u Tychy. Jeszcze raz Zieloni, jeszcze raz piłkę dostał Kacper Sobierajski, uderzył zza pola karnego i po rykoszecie stadion miał rzut rożny. Spotkanie wyglądało na wyrównane, goście z rzadka mieli szansę do tego, by znaleźć się w polu karnym stadionu, ale kiedy już uczynili to w siedemdziesiątej pierwszej minucie, Karol Pruchnicki podwyższył prowadzenie swojej drużyny na trzy zero. Gospodarze starali się jeszcze o gola honorowego, ale ostatecznie nie udało im się już skierować futbolówki do siatki przyjezdnych. Ostatecznie G K S Tychy pokonał w Chorzowie Stadion Śląski trzy zero.
Szczerze mówiąc, szczególnie w pierwszej połowie, bo trochę druga inaczej to wyglądała, ale w pierwszej no nie był to jakby za dobry mecz obu ekip. A tak naprawdę no paradoksalnie my sytuację, oczywiście nie było to, mieliśmy tam z dwie stuprocentowe sytuacje, ale inne sobie tworzyliśmy, których nie wykorzystywaliśmy, a my znowu dajemy jakby prezenty i robiliśmy tą samą sytuację, które w dwóch poprzednich meczach. Właśnie sobie przed, przed tym meczem gadaliśmy z chłopakami, że mamy sytuację, dwa poprzednie mecze, których teoretycznie moglibyśmy mieć przynajmniej po trzech meczach Po trzech meczach przynajmniej te sześć punktów. Mecz, w zeszłym meczu prowadzimy dwa zero, gdzie przeciwnik dochodzi nas na trzy dwa, my dopiero wyrównujemy na trzy trzy. W poprzednim jeszcze meczu z U K S-em, gdzie U K S praktycznie całą połowę broni się i nie chce wychodzić do ataku, my z nimi remisujemy. No dzisiaj jest sytuacja, że znowu dajemy im prezenty i zamiast przynajmniej, żeby to było wyrównane, bo tak jak powiedziałeś, to nie było tak, że jakby ktoś zobaczy suchy wynik, no to, to myślę, że pomyśli sobie, że te Tychy no po prostu wjechały tutaj do, jak do siebie i, i wygrały mecz. A z przebiegu meczu, no to my prezenty i nie potrafimy wykorzystać po prostu swoich sytuacji. Gramy swoje, ale dopiero jak dostaniemy, widać, że przegrywamy, to mega się wtedy zabieramy. Tak jak tutaj była sytuacja, tak? W drugiej połowie i szczególnie w końcówce, no trzeba powiedzieć, że okej, skończyło się trzy zero, ale praktycznie no, Tychy rzadko gościły na naszej połowie i to my prowadziliśmy, prowadziliśmy grę. Tak samo było w poprzednim meczu. No i co nam daje z tego prowadzenia? No po prostu nie jesteśmy konsekwentni w tym robimy. Jeżeli dajemy prezenty, że obrońcy zamiast bronić podają do przeciwników, my zamiast strzelać oddajemy piłkę przeciwnikowi, no to mimo to, że się prowadzi grę, no to za, za fajny styl nic po prostu z tego nie ma. I na tym po prostu musimy się skupić. To co powiedzieliście, nie można im odmówić tego, że nie chcą, że w cudzysłowie, nie, nie, kolokwialnie mówiąc, że nie zapieprzają, no ale jednak po prostu brakuje czegoś, żeby przełożyć to na grę. Z mojego perspektywy jako trenera, no po prostu ja to widzę, że żadnym tych meczów nie jesteś, nie jesteś słabszym, nie jesteś słabszym zespołem. Ale tak naprawdę mamy cztery mecze i mamy po tym dwa punkty, także no nie powinno tak wyglądać, o tak to powiem. Sporo pracy po prostu przed nami. Mamy taki zespół, który jest, ja bym powiedział, równy, także różni. Dzisiaj były kilka zmian w składzie. E, też zawodnicy, którzy w zeszłym roku, ja rocznika dwudziestego czwartego, w tym dostali więcej szansy. I mówię, no jest taka ekipa teraz, szczególnie z tym rocznikiem dwa tysiące piątym, kilku z dwa tysiące szóstego, że spokojnie to można rotować. No i ja naprawdę jestem bardzo zadowolony z ich pracy treningowej. Widać, że oni idą do przodu, ale to po prostu też trzeba potem przełożyć na boisko. A jeżeli nie będzie takiej piłkarskiej rywalizacji, takiej piłkarskiej złości, może tego po prostu elementu w tym wszystkim brakuje, żeby być to i dodać i mówię, i tą konsekwencję. W zeszłym roku poczuliśmy się za dobrze wygrywając mecze i tak samo czuliśmy się w poprzednich meczach już tej, tej rundy za dobrze, kiedy za każdym razem, bo w trzech meczach prowadziliśmy mecz, za, za każdym razem. Dzisiaj pierwszy raz była sytuacja, no, że nie zdobyliśmy bramki i tego prowadzenia nie było. I szczerze wchodząc do szatni myślałem, że po prostu właśnie to nas gdzieś tam usypiało w poprzednich meczach. Po tym prowadzeniu dzisiaj myślałem, że spokojnie wyjdziemy i jakby zrobimy swoje. No ale jeżeli na początku drugiej połowy tracimy od razu bramkę na dwa zero, potem z głupiego błędu tracimy na trzy zero, no to mówię, tu musimy sobie po prostu, no to jest zero-jedynkowe, to jest prosta odpowiedź, czemu tak po prostu się stało.